Serafis, podłoga. Dziena. Okej, czytam statement y, Murcix, czy też całej ekipy, bo to nie wiem, czy to się wszyscy nie pod... No, chyba się wszyscy podpisali. W związku z informacją opublikowaną przez Ekipa Holding S A pragniemy poinformować, że pozostajemy przy naszym stanowisku. Nie uznajemy reprezentacji Ekipa Holding S A ani podmiotów powiązanych z tą spółką. Mimo... <laughs> Nie, no według mnie to Murcik spisała. Mimo podejmowanych prób polubownego rozwiązania spornych kwestii, napotkaliśmy na opór władz spółki. Wypowiedzenie umów jest konsekwencją nieprzyjęcia propozycji porozumienia, jaką złożyliśmy zarządowi spółki. Jasno wyraziliśmy chęć dokończenia wszystkich komercyjnych projektów, o ile występowały, i profesjonalne wypełnienie naszych obowiązków względem podmio- podmiotów trzecich. Nie, przy, nie przywykliśmy do prowadzenia sporów publicznie. Cały czas wierzymy, że istnieje bezkonfliktowe rozwiązanie obecnej sytuacji. Słowa Łukasza Wojt- Wojtycy określające nas jako marginalną dla biznesu część ekipy do, e, ekipy dowodzą stosunku i charakteru naszej dotychczasowej współpracy i relacji. W przypadku nierozwiązania konfliktu w formie mediacji jesteśmy gotowi chronić naszych interesów. Przez lata pracowaliśmy na wspólny sukces, nagraliśmy content na kanał Karola, wy, e, wykładaliśmy prywatne środki na wynajem domu. Tak powstała ekipa, jeszcze nie jako spółka akcyjna, nie jako brand marketingowy, a grupa ludzi, która wierzyła, że może zrobić coś inaczej. Dzięki naszemu wspólnemu zaangażowaniu stworzyliśmy markę, której produkty sygnowane jej logotypem dosłownie zniknęły z półek. Markę, która dla wielu młodych ludzi była i jest istotną częścią dorastania. Wydawało nam się, że jesteśmy grupą przyjaciół. W miarę rosnącego sukcesu czuliśmy jednak coraz większy dyskomfort. Relacje pozostały być priory- przest- przestały być priorytetem, atmosfera uległa stopniowemu pogorszeniu. Sygnalizowaliśmy nasze spostrzeżenia, próbowaliśmy naprawić sytuację, rozmawiać, niestety bez rezultatów. My także uwierzyliśmy w tę przyjaźń. Okej. Statement ekipy. Instagram Murcix, ale chyba u innych też to będzie. I chyba też Zebo nagrał film o tym. Dobra. Ej, przeczytałem ten statement.
No i co? Daj start grę. Co myślisz?
Yy... Wiesz co, no...
I wydaje mi się, że ogólnie to wszystko na pewno zadziała mocno na niekorzyść ekipy, no bo to jak każdy to widział, to już od, od jakiegoś czasu to się wylewa, ale zawsze każdy ich miał za grupę przyjaciół, grupę znajomych, to wiesz, jak Xayoo Industries, tak i w ekipie, czy tak e, też było w Team X. Tak się niestety nie dzieje. I o ile to była kiedyś grupa przyjaciół, to wydaje mi się trochę tą magię straciło to, nie?
A to już dawno stracił tą magię, czy nie?
No bo to tak teraz pokazuje tak coś czarno na białym, że jest to bardziej biznesowe, e, biznesowa relacja niż przyjacielska, koleżeńska, jakkolwiek to inaczej ująć. I to też może jest normalna kolej rzeczy, nie? Ale nie wiem. No wiesz, sa- samo to, że jedni wyruchali drugich, bo chyba tak tu, tak tu się czują e, poszkodowani, że czują się lekko wyruchani, no na pewno wizerunkowo nie wygląda dobrze.
Sorry. No. A, więc, a jakbyś miał tak strzelać, w sensie ja wiem, że ty nie wiesz, ja też nie wiem, nie?
No.
Ale jakbyś miał strzelać, to myślisz, że kto zawinił?
Myślę, że to poniekąd może być po obu stronach, dlatego ja nie chcę oceniać, nie znając dwóch statementów, a mało...
No to on wiadomo, nie? A ja...
No.
Ja strzelam, że w Friza. Ja, ja myślę, że coś się, coś odjebało tej drugiej stronie.
Strzelam w Friza.
Strzelam w Friza. Mm, bo wiesz, co mnie przekonuje najbardziej? Mnie ten Patecki, który się podpisał, przekonuje w chuj. Bo on się wydaje być w porządku gościem, po prostu, rozumiesz?
On się trzymał bardzo dobrze i z wujkiem, i z Frizem, i on tak widać było...
On stary z Frizem, on z Frizem był miesiąc w Afryce, kurwa.
No właśnie. No nie, no coś jest na rzeczy, coś, je, coś jest na rzeczy. Wiesz, no ja też rozumiem Friza, że może te relacje już dla niego nie miały aż tak dużego znaczenia jako przyjacielskie i nie wiem, pewnie ma też mnóstwo nowych znajomych i może, nie wiem, no nie, niekoniecznie stwierdził, że... Nie, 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 nie wiem w sumie, czemu się pokłócili o akcje, tak? Bo to chyba nie jest jeszcze jasno określone.
A ty to mówiłeś, czy nie?
O udziały w... O, ja nie wiem, czy to chodzi o...
A skąd to słyszałeś? A skąd to słyszałeś?
No takie, takie są plotki, że o udziały, ale no właśnie...
Kurwa, ja, ja też, ja też to słyszałem. A pamiętasz, od kogo to słyszałeś? Bo ja nie pamiętam.
Jejku, nie pamiętam. A to nie było gdzieś u kogoś na YouTubie? Tak gdzieś z YouTube'a to widziałem.
Kurwa, nie wiem, a ja też gdzieś słyszałem, że o akcję poszło. Ktoś to słyszał też, widzą?
A, Błoński też mówił, Błoński, Błoński o tym mówił.
Może Błoński Ploter rozpowiedział.
Może, może. No mówię, ja tak słyszałem, ale nie wiem jak było.
A to może trzeba, może, może, a właśnie może trzeba, kurwa, napisać do Kacpra, czy wie, co się stało w ekipie, o.
Ja tak nie lubię dociekać, dopytywać, bo to jest takie, wiesz...
A ja lubię akurat, a ja, ja lubię Kacpra. Czasami zapiszemy coś.
Ja też go lubię, jest w porządku, ale no tak, żeby go dociekać, dopytywać... Wiesz, to nie lubię komuś też, że powiem, gitary zawracać, no. Riz chciał dziewięćdziesiąt procent udziałów? Nie no, myślę, że tyle to aż nie.
Ja, ja gram Kajsą Krzychu w tej grze chyba.
Ej, to ja za- zagram Kenczem.